Ty nie wiesz, że ja palę papierosy, od czego mam spalone włosy. Ja kocham cię, kocham cię papierosie, ale niestety dzisiaj mam ciebie w nosie, papierosie, papierosie mój. Jak to fajnie, że dzisiaj papieros się wściekł, bo ja mam spalone włosy, jakby ugryzły mnie dwie osy. Dzisiaj mam spalone włosy. Zanim dojdę do szosy, to spalą mi się te włosy przez to, że wypaliłam dzisiaj tylko siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcy czterysta dwadzieścia trzy papierosy. To naprawdę bardzo mało. Co podchodzicie do tego tak nieśmiało? Palcie jeszcze, palcie, ile się da. La, la, la. Ja od palenia mam spalone włosy. Od mojego ukochanego palenia nauczyłam jeszcze palić dwumiesięcznego synka. A synek zamiast robić tyle figli, pojechał mi dzisiaj do Rygi.
Do rygi, do rygi. A on ma spaloną rękę, różową rękę, o której zaraz zaśpiewam.